Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj miałyśmy... Dzisiaj w sumie jest taki luz, ale ostatnie dwa dni były bardzo pracowite. Robiliśmy mały remont e, kuchni. Znaczy remont, bardziej może odświeżenie ścian. Bo, bo ściany są szare, sufit jest biały. Myślę, że tam w międzyczasie gdzieś tam kiedyś będziecie widzieć, jak będziemy vlogi w kuchni kręcić, jak ta kuchnia mniej więcej wygląda. Ale przejdźmy do rzeczy. Chciałabym Wam pokazać i zarazem polecić jeden z lepszych słoneczników. Te słoneczniki można kupić na stacji Shell, chociaż też są w sklepie M M A, ale bardziej na stacji Shell. Takie duże paczki, małe. Te paczki one były, nie wiem, za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć czy za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, to z, z Hiszpanii słonecznik. Naprawdę jest mega, mega pyszny. Jest taki rodzaj i jest drugi rodzaj. Taki. Wydaje mi się, że tutaj chyba są troszkę większe te y, całe słoneczniki. Ale ogólnie mogę Wam je polecić. Ja zawsze biorę w mniejszych paczkach, ale wzięłam taką dużą paczkę. A to dlatego, bo po prostu tą dużą paczkę bardziej się opłacało. Mała paczka sto gram była za pięć złotych bez grosza. A tutaj ile? dwa złote dołożę, dwa albo, no zależy, nie, nie wiem konkretnie, czy trzy albo dwa złote. Po prostu dołożę i patrzcie, jaka jest wielka paczka, jaka jest wielka różnica. Więc po prostu zdecydowałam się na tą większą paczkę. Stwierdziłam, dobra, i tak siedzimy w domu. To co mam ciekawszego do roboty? A kupiłam na stacji, będąc tankując samochód, więc to była świetna okazja, żeby sobie wziąć ten słonecznik. No i mam ten słonecznik i, i no i co? No i po prostu będziemy dziubać, tak? Słonecznik. Tak jak mówię, teraz miałam te dwa dni bardzo intensywne. Dzisiaj jest dzień taki, że odpoczywam od wszystkiego. Chociaż jeszcze dzisiaj montowaliśmy jedną szafkę, ale spoczko. Mm. No i tyle. Chociaż na dworze niby słońce świeci, ale bardzo jest zimno, więc nawet nie za bardzo kusi, żeby um, iść na dwór. W ogóle nie, nie wiem, czy dostaliście też es em es a. Nie chcę zrobić żadnej antyreklamy. E, w Biedronce sklep jest od ósmej do dwudziestej otwarty, czyli krócej niż był, bo był od szóstej do dwudziestej drugiej, jakoś tak był otwarty. A um, jest od ósmej do dwudziestej, w weekendy chyba jeszcze krócej. Ale jeszcze oprócz tego wprowadzili od trzynastej trzydzieści do czternastej trzydzieści godzinę, gdzie sklep jest nieczynny. Nie wiem, czy to faktycznie będą niby czyścić tą Biedronkę, czy dokładać towar, czy po prostu jest to tylko przerwa dla pracowników. Myślę, że fajna sprawa, ale mimo wszystko ci ludzie i tak są narażeni. Mając rękawiczki na ręce, masek nie widziałam, żeby mieli. Oni tylko siedzą za tą taką szybą przy kasie, ale co z tego, jak ta szyba... Tak trochę słabo, słabo, niby trochę coś tam słoni, ale ze strony, jednej strony, od strony taśmy jak nachylisz się, kichniesz, no to ta osoba już będzie chora. Tak samo z drugiej strony, albo nawet nie o to chodzi, nawet są osoby, które towar rozkładają, no i wystarczy, że towar będzie rozkładać, a w tym przypadku tylko mają rękawiczki, żadnych masek na twarzy nie mają i po prostu ktoś kichnie, no to ta osoba już ma troszkę pozamiatane, więc hmm, Takie trochę ryzyko, no wiadomo, te sklepy muszą być otwarte. Wyobrażacie sobie, jakby nie było otwarte? Tyle czasu bez sklepu. A dowiedziałam się, bo dzisiaj w ogóle... Jezu. Dzisiaj w ogóle powinnam iść do pracy. Siedzę dalej w domu. Do kiedy, nie wiem. Ale dalej, dalej siedzę w domu. Nie ukrywam, bardzo się ucieszyłam, że nie muszę iść do pracy. Czy to było do przewidzenia, ale chciałam jeszcze takiego konkretnego potwierdzenia, że nie idę dzisiaj do pracy. I bardzo, bardzo mnie to ucieszyło, że po prostu nie muszę iść do tej pracy. W ogóle coś mi gardło boli, to nie jest koronawirus, to ewidentne przeziębienie, to jest moja wina, bo w krótkim rękawku ostatnio chodziłam, jak takie dni się ciepłe zrobił. Katar, ból, ból gardła, od czasu do czasu jakiś tam kaszel. Kupiłam sobie już, w ogóle jeszcze mam gumy, to jest z testowania. Biedroneczki, lodowce, ale po nich, nie, z Tesco, ale po nich zaczynają mnie zęby boleć. Holsy. To są mocne, mocne holsy. Są mega. Kupiłam wczoraj też te tabletki takie do ssania na kaszel i gardło. A myślę, akurat były te w sklepie, to brałam, bo do apteki nie szłam. To wzięłam. Duża Mentos to akurat tak samo dla siebie, dla smaku. Jezu, tu jakieś z witaminami. Tu o smaku jabłkowym. Miętowy, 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 owocowy, to mam kupione. Jeszcze inna sprawa, bo przecież teraz rząd wprowadził, że nie możemy się oddalać od miejsca zamieszkania nie dalej niż dziesięć kilometrów. Jest mały problem, bo chciałam jechać na Turawę, a Turawa jest ode mnie z czternaście kilometrów do, do piętnastu kilometrów, czyli no już mam pozamiatane, nigdzie na Turawę nie mogę jechać, ale z drugiej strony osoby z Turawy też mają przerąbane, bo nie mogą do Opola jechać, bo mają dalej niż dziesięć kilometrów. No myślę, że mało osób będzie się do tego stosować, no ale jak każą się stosować, to się będę stosować. Ewentualnie mogę znowu sobie pojechać gdzieś na pola. Tam, gdzie nie ma ludzi, a niestety na Turawie jest ryzyko, że po prostu ktoś tam na tej Turawie może być. Ale odskakując w ogóle od tematu, e, za niedługo się zbliżają święta. Małemu kupiłam w Lidlu takie jajeczko. Jajko takie jakieś zabawką ma być. No nie wiem, zobaczymy, czy akurat to będzie. One było za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mówię, a to wezmę, niech, niech ma. Robotnik budowlany, czyli prawdopodobnie to może być. I słupki, i robotnik w tym jajku. No nie wiem, wzięłam. Wzięłam pierwszy raz czystyćkę. Tam były też jakieś zwierzątka, farmy. A wezmę. I tak świąt za bardzo w tym roku chyba nie będziemy obchodzić, jest jaki ja mam tu syf. Muszę tu porządek zrobić. To zniknie, te jajka też znikną, bo to oczywiście drewniane jajka. Kostkę Rubika. Chociaż niech se na razie tu stoi, mogłabym ją w sumie wyżej dać. Przez to jest taki syf. Przez to i przez ten słonecznik, który wam pokazywałam. W ogóle jeszcze mam dynię. Dynię ze Stanów. <laughs> Miałam taką butelkę.
Z nap- gdzieś w, jest testowanie słodycze z filmu Harry'ego Pottera i tam był y, napój o smaku dyniowym. I ta dynia jest z pokrywki z tego napoju. Butelkę wyrzuciłam i to powiem wam, i tak długo tą butelkę trzymałam, ale butelkę wyrzuciłam, bo stwierdziłam, no nie, no przecież to tylko się kurzy, a zostawiłam sobie taką dynkę jako pamiątkę, chociaż tych pamiątek troszkę jest, bo jest Oscar, piłka, kartka, klaps filmowy, więc tego troszkę naprawdę jest. Chociaż nie ukrywam, mam fajny plan, zobaczymy, czy wypalił. Chciałabym jechać, tylko nie wiem, czy to jest możliwe w Stanach, wynająć sobie po prostu mieszkanie na miesiąc czasu i na miesiąc czasu po prostu jechać sama na własną rękę do Stanów Zjednoczonych. Ze względu, żeby troszkę podszkolić mój język angielski i po prostu no, będę zmuszona mówić po języ- w języku angielskim. Jeszcze najlepiej w jakimś takim miejscu, żeby w ogóle nie było Polaków. Żeby albo angielski, albo hiszpański, jeden z dwóch. Albo też tak myślałam, żeby zrobić tak z Hiszpanią, pojechać na miesiąc czasu do Hiszpanii, po prostu wynająć sobie domek, mieszkanie na miesiąc czasu i tylko po hiszpańsku klepać. No zobaczymy, czy mi się to uda. Nie wiem, w tym roku na razie widzicie jakaś sytuacja z pandemią, więc może być, że nigdzie nie pojedziemy, będziemy siedzieć po prostu w wakacje w domu. I takim akcentem kończę ten filmik.